Nigdy więcej nie gotujcie makaronu. W Niemczech pojawił się w sklepach pierwszy na świecie makaron, który gotuje się sam. Od tej chwili nie potrzebujemy ani tego drogiego gazu, ani tego drogiego prądu. Oczywiście trudno w to uwierzyć, ale zaraz sprawdzimy. Otwieramy makaron. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły. Bierzemy dowolną miskę, wsypujemy tam makaron i po prostu zalewamy go zimną wodą. Może być nawet kranówka. Trzeba nalać tyle wody, żeby przykryło cały makaron. I zobaczcie, on już zaczyna się gotować. Zero gazu, zero prądu. Teraz wystarczy tylko przykryć miskę i odczekać 2 minuty. Mówią, że niedługo w ten sam sposób będzie można przygotować każde jedzenie. No dobrze, czas minął, sprawdzamy. Super! Makaron jest gotowy, zobaczcie. To jest po prostu niesamowite. Niemcy to jednak są geniusze.